Cześć, witajcie w drugim odcinku z kompanii Z S R R. No, w poprzednim odcinku robiliśmy, no co w sumie, no politykę typowo. Jeszcze zostało siedemdziesiąt dni w zasadzie, będziemy robić kult Stalina i będę mógł się zająć w końcu armią, żeby to, nie, nie, to, żeby to usunąć. Znaczy usunąć, poprawić. To już działa tak jak powinno, więc jest bardzo dobrze. Dobra, właśnie armia.
Я готов.
Wyszkolona cała. I nie, coś, coś było nie. O. Incydent z Paneja. Dobra, tam. Dobra. Wyszkoleni są. Dobra, no to muszę... No Boże. Spisek w akademii. Eee... No dobra. Jeszcze poparcie do wojny pasuje podnieść. To kurna tak słabo z tym. A jak tutaj? Oj, trzydzieści procent. Tam mu spadnie potem? Dobra, usprawnienie sieci kolejowej. Dobra, jeden dzień to jeden dzień. O. Rośnie o dwa? Czemu? O dwa rośnie. To i-, o ile zmniejsza? O dziesięć. O dwadzieścia. Dobra, to. O trzy, Boże. Beznadzieja. Dobra, niech będzie to. O, już się pobudowały fabryki. Dobra, budujemy tutaj koło Moskwy wszystko. I koło Stalingradu jeszcze. No takie będą. Jeszcze tutaj. Powiedzmy. No i dobra. Ile mamy fabryk wojskowych? czterdzieści siedem, te się dobudują jeszcze. To jeszcze będzie trzeba tak, cywilki będzie trzeba jeszcze.
Tu, tu i tu. No i dobra. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No trzy linie pracują, nie ma źle. Myślałem, że będzie gorzej. Szkolenie naziemne upłynęło, super. Blok prawicy i trockistów. Ale w końcu straci tą paranoję polityczną. Nareszcie. Dobra, dobra. No to dawaj ten cel. Jest. Trzeci proces w Moskwie. Dobra. I to będę mógł zrobić za sto siedemdziesiąt pięć dni. Mm. No dobra, a to? Dawaj to. Trzeba armię postawić na nogi. Powoli. No niech leci. No i dobra. Lecimy powoli. Tylko dobra, ja bym chciał tego przydzielić do nowego marszałka.
Так точно!
Ten dostanie Budionnego, ten dostanie Woroszilow.
Так точно!
Dobra, niech będzie sobie.
Готов выдвигаться!
Dobra, no to trzeba poprzydzielać ich.
Так точно!
Ty, ty, nie wiem, ty.
Мирно! Стройсь!
I dobra, i mamy armię ogarniętą. O, nowe fabryki. Głębszy plan mobilizacji, super. Mm, czterdzieści sześć procent to jeszcze wojennej gospodarki nie wrzucę. I co to jest? Oddziały kozaków albo... Dobra, spójność przede wszystkim. Dobra, no to sprzęt wsparcia by się przydał. Ile mamy zapasu tego? A, nie mamy zapasu. Dobra. Żukow będzie, jak dam gloryfikacja bohaterów. No to też jeszcze nie. O! Przyrost siły politycznej. pięć procent, dawaj. Dobra.
No i dobra. Przetwórstwo ropy. Dobre. Hmm. Dobra, może by w to poszedł. Artyleria międzywojenna, chociaż tyle. Dobra, spójność. Jest spójność. Co to jest? Hmm. Wojna w Chinach. Dobra. No co to szkodzi? I dobra, tu będzie zrehabilitowane wojsko. Ale ja bym chciał tu gloryfikację bohaterów, tylko gdzie to jest? Um, gdzieś to tu było. Tu jest. Hmm. No to to bym musiał dać. Rozbudowa a, tego. Kurna, jak to się czyta? Agi, Agito pro, po, po, propopu. Dobra, niech se będzie. Agito propopu. Dobra, jakoś ta gospodarka żyje, tylko kurna sprzętów nie ma. O, kolejne fabryki. Mm, dawaj to. Dobra, daj tak. Tam już jedna wskoczyła, to będzie akurat. Dobra. O. Dobra. A właśnie już nie mogę robić tego? Nie. Dobra, no to gloryfikacja bohaterów. Co tu tutaj daje? Współczynnik fabryk. Dobra, dawaj mi to. Będziemy mieć plakaty. Agito prop, prop. Agito prop. U, propaganda wojenna. Na razie to mi się wszystko przyda. Daj to i daj to. No, pięćdziesiąt cztery procent. Dobra. Będzie można gospodarkę wojenną wrzucić w końcu. Dobra, jak napełniły się te fabryki? No tak, powiedzmy. Dobra, artyleria, samochody. O właśnie, samochody mamy.
Готов.
A, ja już ustawiłem to wcześniej. A tu nie ustawiłem. Dobra. Okej. No dobra, jest trzydziesty ósmy.
Okej, dobra. Dobra, już się fabryki cywilne robią. Bardzo dobrze. Ale już powoli pasowałoby jakieś dywizje doszkolić. Jakie ja te dywizje zrobiłem? Takie. No dobra. No to szkolimy ile wlezie. A, już mi się ludzie skończyli. Dobra. Dawaj kult Stalina. Hmm. No to te rzeczy mi się akurat nie przydadzą, więc... Więc takie se. Dobra. Hmm. Kurde, pasuje jeszcze tą armię wzmocnić, ale na razie się muszę tym zająć. Dobra, komunistyczne Chiny kapitulują. Czyli tam Japonia sobie śmiga. Yy, lepsza artyleria albo samolot jeszcze nie mogę. Dawaj to. No, Japonia sobie śmiga. O, to co daje? Dobra, ale na razie mnie gospodarka wojenna obchodzi. Co to daje jeszcze? Stabilizacja minus dziesięć? A i tam. Jakoś będą żyć. O, mamy Żukowa. Tutaj jest reformator albo karność armii. No to z tych dwóch to ja już wolę reformatora. Jak mam taki wybór potężny. Tutaj co mam? Kamuflaż. I to. Niech będzie to. Ludzi dalej nie mam. O, jeszcze prowokacje na granicy, jeszcze tego mi brakuje. No jakieś dywizje tu są niby. A zaopatrzeniowo jest beznadzieja. No to trudno. Radźcie sobie jakoś. My mamy armię w jakim stanie? Beznadziejnym. No. Tola jest z armią. O Boże.
Normalnie. Nie no. Dobra, jakoś tam poradzą sobie. Mam taką nadzieję. O, ten jeszcze ma co? Hmm. Dam ci to. I ty to masz też to. O, jest konflikt graniczny. Dobra, te dywizje chyba przyjdą. Jak wybijecie się? Dawać, dawać. Nie no, w miarę są. Gospodarka wojenna. Eee, to daje koszt doradcy. Dobra, na razie to mnie to nie obchodzi, tak szczerze. Dawaj coś z wojska. Dawaj to. Pokaż, dajcie. Musicie zrobić to. Dawać, dawać, dawać. Obronę macie zarąbistą. Dawać, dawać. No ale japońskie wojsko są takie... Takie se. Ale wygramy chyba to. Chyba to wygramy. Dobra, dawać, dawać. Jeszcze trochę. Tam ci jeszcze wsparcie przysyłają, ale to już. O. Japońska pod... porażka nad jeziorem Hasan. No i dobra, mamy doktrynę lądową. Dobra, super. No i doktrynę lądową właśnie, bo ten potężny kraj ma wybraną tą doktrynę. Eee, hmm. Mają topór, ja w topór ta. Tylko czy tu dostają... Czy tu piechota coś dostaje? Dostaje, coś tam dostaje piechota. No dobra. Niech sobie będzie tak. Tylko my ludzi nie mamy. Dawaj częściowy pobór. Częściowy pobór na Z S R R. No super. Ale armia rośnie. Dobra, jest trzydziesty dziewiąty. Niemcy coś tam kminią. My zaraz powinniśmy Finlandię zajmować w zasadzie. Z Finlandii to ja zrobię... Nie wiem co. Jak podbiję, to będę dopiero kminił. Dawaj, dawaj, to zrehabilitowane wojsko. Yy, ile tu tego się wyszkoliło? Beznadzieja.
W ogóle my mamy za pięćdziesiąt dwa tysiące na minusie. Ale to niby nie jest dużo. O. Xinjiang. Chcesz do frakcji? Tu masz wojnę z Japonią. Co ja ci tu poradzę, jak masz wojnę z Japonią? Aha, bo... A, bo tu się wszyscy już poddali. Aha. Japonia ile ma wojska? Coś tam ma. Nie. Nie chcę się z nimi bić teraz. Mhm, mhm. Ja to potrzebuję. No dobra, nie mogę tego. To idziemy w to. Ale ja bym tu może jednak ustawił cokolwiek, niech tu coś stoi.
Жду приказа.
Niech sobie będą tak w pogotowiu tu. Te dywizje. Biegną tu? Biegną. Dobra, biegną powoli. Ym. O, broń pasuje. Znowu wybadać. Wyna, bo na trzy sloty lecę tylko. To trochę zacofani jesteśmy, ale to, to, no akurat z Związkiem Radzieckim gramy, to akurat jest zacofanie takie. No bo po prostu, no bo gramy takim krajem zacofanym. Dobra. Komintern. I by się przydało... Co by mi się przydało? Zabezpieczenie Bałtyku. Dawaj, już, już trzeba trochę ich zajmować. Niemcy się bawią, to wtedy my też musimy. O! Pakt Ribbentrop-Mołotow? No, bomba, fajnie. Pakt Ribbentrop-Mołotow. Super. Mogę dać tym jeszcze kamuflaż, ale tu mam od lotnictwa. Szansa na asa, albo to. Kurna, beznadziejne są te. Dobra, nowe wyposażenie. O, co to za gwiazdka? A, Pakt Ribbentrop-Mołotow. Ta armia to tak... Taka średnia. Dobra, zabezpieczenie Bałtyku. Super. No to bałtyckie roszczenia.
A tu co jest? Nie, ja nie będę uznawał. Dawaj to. Co wy? O, już się fabryki pobudowały. To jeszcze pasuje tych cywilek trochę nabudować. To może jeszcze tutaj. Na Uralu trochę. Niech sobie będą. Dobra. Subcio. Już paranoja nie działa już. A, to jest... Usuń. Dobra. O, minus piętnaście procent. Dawaj. Przyda się. Bo ile mamy fabryk? dwadzieścia pięć. No dobra. Dobrze coś. To mamy... No, gospodarka jakaś jest. <clears throat> Jakaś gospodarka jest. Ci jak mają... O. Ci wypowiedzieli wojnę. O, pierwszego września. O, ciekawe. Dobra, dobra. Dobra, bo my mamy tutaj... A oni nie są jeszcze wyszkoleni. Pewnie wam coś brakuje. No. Wiadomo. No dawaj, dawaj te dziewiętnaście. Znaczy może dziewiętnaście, dwadzieścia musi być. dwadzieścia jest. Wystaw to w Stalingradzie.
Так точно!
Dobra. To to jakkolwiek podzielić.
Так точно! Смирно! Внимание!
Dobra. Polska kapituluje. Roszczenia wobec Polski mi się skipnęły. Bałtyckie roszczenia, no to zabezpieczenie Leningradu.
Внимание!
Jedna armia starczy na nich. Dobra, dawaj. Jedna armia spokojnie na nich starczy.
Слушаю!
A jeszcze muszę to podzielić jakoś. Hmm.
Слушаю!
Mi się wydaje, że taką armią to my byśmy mogli świat przejechać.
Смирно!
Szczególnie jakbym jeszcze zrobił trzydziestki dywizję.
Стройсь! Готов выдвигаться.
Dobra, na razie niech się szkolą po prostu.
Жду приказа. Смирно!
No i dobra. No i dostaliśmy połowę Polski. No i dobra. To jest jako nasz region? Nie, to jest jako okupowany. No dobra. Niech se będzie. Niech sobie będzie jako okupowany. No my zresztą za chwilę będziemy odcinek kończyć. No to... Co, podbijać jeszcze tą Finlandię w tym odcinku? Może jeszcze zdążymy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Bo ja nie wiem, czy oni nam oddadzą. Zresztą my ich przejedziemy pewnie w chwilę. Gdzie jest moje lotnictwo całe? Weź to całe lotnictwo do Leningradu. Robimy tak, tak i tak. I stawimy je tu. O, P P czterdzieści jeden. Dobra, przyda się. Zobaczymy, ile ta nasza armia jest warta. Ile mamy w ogóle ludzi w armii? trzy miliony. No to spokojnie. Spokojnie sobie poradzimy. Dobra. Co tu jest? Wenezuelska blokada. O, ultimatum jeszcze. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Niech się dzieje, co się chce. Może ich chociaż zajmiemy. sześć dni. No dawaj, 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 dawaj. Zabezpieczenie Leningradu. Super. No to daj mi... Co? Hmm. Dawaj to. Albo nie, to. Dawaj to. No dawaj, co się tu podzieje? No Finlandia odrzuca, no to standard. Chyba ile mam odcinka, tak żebym wiedział. Dobra, tyle. Dobra, przejedźmy jeszcze tą Finlandię.
Готов.
Dobra, i tak to będzie wyglądać.
Внимание!
Ty oczywiście leć tu, od razu na Wyborg. Litwa uległa, Łotwa i Estonia. Dobra, mamy, mamy wszystko. Dobra.
Мирно!
Dobra, leć tu.
Готов?
Leć tu, ale ty leć tu. O, mogę jeszcze dać ten transport. Yy... Gdzie to jest? Ym...
A, teraz tylko nie znajdę. Dobra, nieważne. Dobra, dawaj, dawaj. Boże, ci są dalej. Po cholerę mi oni. Dobra, no to my już ich w zasadzie przejechaliśmy. Się wbiliśmy od południa. Dobra, leć ty, leć tu, leć tu.
Готов выдвигаться. Выходим!
Hmm. No i dobra. Nie, my całe, my całe mamy zająć. Co będziemy się połowicznymi tymi.
Готов выдвигаться. Выходим!
No zresztą oni zaraz padną. Dobra, co mi się przyda? Piechota to... Dobra, to już trzeba w samoloty iść.
Слушаю!
Dobra. No dawać, dawać. Gdzie oni jeszcze? O! Dobra, no i fajnie. Na tym odcinek ogólnie skończymy. Ale robię tak. To zabieram. A z reszty Finlandii robię papeta. Dobra. Potwierdź, okej. I mamy Fińską Republikę Demokratyczną. <laughs> No dobra. Na tym skończymy odcinek. Dziękuję za oglądanie. No i wiem, długi odcinek wyszedł, ale to już trudno. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.